Siema widzowie, witam bardzo serdecznie na kanale oczywiście MacTom CS. Dzisiaj widzimy się na PirateSwapie. Odcinek taki przypominający stronę, bo w sumie ostatni był pewnie już ponad miesiąc temu. Generalnie stronka polega na wymianach prostych. Ja sobie też dzisiaj taką jedną wymiankę wykonam, bo chciałbym dla Was konkursik zrobić. Taki skromny, przyznam w sumie konkursik, ale nie śmiejcie się ze mnie, tak, liczy się gest. Za chwilkę więcej informacji podam co do tego konkursu, ale jeszcze wspomnę. Właśnie tutaj ten mój kodzik też daje Wam 30 plus 35%. Już tłumaczę, o co chodzi. Że na przykład jakbyście chcieli się wymienić i brakłoby Wam po prostu na jakiegoś waszego skinka wymarzonego. Przykładowo, no nie wiem, Butterfly'a bym chciał, Tiger Tootha i wrzucam sobie mojego Karambita Dopplera, brakuje mi 500, no i przykładowo nie chcę tych skinów ruszać. Także zamiast tych, brakuje mi 515 zł, zamiast wpłacać te 515 zł, mi w sumie wystarczy, no tak akurat operujemy dolarami. To przykładowo operujemy po prostu już wtedy do dolara. Zamiast wpłacać 515 dolarów, i to ja na przykład zostanę, widzicie, 700, czyli w sumie wystarczy mi wpłacić pewnie jakieś 400, o, 400 nawet to za dużo, czyli 380, o, 383 dolary i mi to wystarczy. Czajcie, o co chodzi, że dzięki mojemu kodzikowi zamiast wpłacać te 515 konkretnej waluty, to wpłacamy przykładowo 383 i to jest fajne do przeoszczędzenia, a jeśli po prostu już uzbieraliście sobie i macie określony budżet, który możecie dołożyć, no to przy okazji dzięki mojemu kodzikowi wpłacicie sobie te 515, dostaniecie prawie że 700 i będziecie mogli jakiegoś dodatkowego skinka dla siebie zgarnąć. To jest fajne. I jeszcze tutaj mi się nie oświetla, ale to już przejdziemy sobie do faku i pokażę Wam, że jest coś takiego jak bonus. Przy pierwszych trzech wymianach, zobaczcie, w lewym dolnym rogu będziecie mieli od danego progu wymian w sumie od 100 dolarów, przykładowo przy pierwszej wymianie, przy wymianie 100 dolarów minimum macie dodatkowe jeszcze 10 dolarów od strony. Taka premia. I w sumie to też działa przy drugiej, przy trzeciej wymianie, tylko tam już na różnych innych wartościach. No. Generalnie macie oczywiście, tak jak mówiłem, tutaj fakus z tymi najpopularniejszymi pytankami, support, centrum pomocy, jak najbardziej odpisują, sam też się pytałem. Generalnie jeszcze taka tutaj uwaga, bo <laughs> nawet jeden ziomek z roboty, pozdrawiam Dawid, się mnie pyta, ej, bo ja na PirateSwapie wymieniałem, a skinek mi nie przyszedł. Po prostu wybrał sobie skina z tradebanem. Tutaj macie określone i na ile dni jeszcze dany skin ma blokadę, oczywiście steamową na wymiany. To nie jest wina strony, po prostu strona w sumie nawet propsik dla niej, że umożliwia nam wybranie jakiegoś skina tak na zapas sobie. Po prostu zobaczcie. I wtedy tak, jak mijają te 4 dni, to skin trafia nie od razu do was na Steama, tylko tutaj zakładkę ekwipunek sobie klikacie i tutaj będziecie mieli tego skina. No to taka Ciekawostka, podpowiedź i tak dalej. No i teraz tak, zróbmy sobie tradzika takiego pokazowego i generalnie konkursowego. Już za chwilkę też Wam powiem, o co chodzi więcej. I wybierzmy tak, ja tutaj patrzyłem, a ustakniemy sobie te skiny. Patrzyłem plus minus, jakie tu skiny dla Was bym mógł wybrać. Na przykład Snack Attack, to w sumie, a one będą z trade banem wszystkie. Dobra, no to zresztą no, to się nie pali, no nie? To odbierzmy sobie może nawet i tego z wlepami najlepszymi za 3 dni, to wiesz, weźmy sobie to. Weźmy sobie jeszcze przykładowo, tu kałaszki slate'y mi się rzucały w oczy. Chyba że będą jeszcze jakieś te gloczki inne. Dobra, póki co zjedźmy sobie w dół. Tu jest agencik. A wupki ateryjski. O, dobra. To jakąś z najlepszym floatem sobie tutaj floaciki mamy określone. To tutaj jest 0,26. Czy będzie coś lepszego? Tak na pierwszy rzut oka 0,27. No nie. Dobra, to wezmę sobie tą ateriskę jeszcze. O, sporo jest tych aterisek. To tak, będzie gloczek Snack Attack, będzie AWP Atheris, kałaszek Slate tutaj jeszcze gdzieś widziałem, jak przed nagraniem sobie podglądałem, więc już patrzymy. A wy poczekajcie chwilę, bo zaraz dopiero powiem, co trzeba będzie zrobić. W sumie proste warunki, co trzeba będzie zrobić, żeby... O, tutaj są bez trade banów na Well War. No gorszy trochę stan, ale tak szczerze to wolę od razu pokazać, że wypłacam, żebym później też o tym nie zapomniał. Czyli sobie tego odrzucimy. Mamy jeszcze do dyspozycji troszeczkę pieniążka. Tylko teraz, no w sumie dobra, slejcik z jakimś tutaj krawcikiem. O, tu jest fajny krawcik. To bierzemy to. I mamy jeszcze 31 zł. 31 zł to coś nawet i trochę droższego. Także jedna osoba wygra trochę droższego skina. Dobra, może nie aż tak droższego, żeby aż tak nie odstawał, tak żeby aż tak... O, Cortexik. Spoko. A coś tu jeszcze jest? Dobra, zestakuję sobie to na razie, żebym miał lepszy wgląd, co tu w ogóle można. Ice Cold? Okej. O kurde, dobra. To Ice Colda bym... Aha, ale to jest z blokadą. No dobra, ale to tak szczerze to wolę sobie Ice Colda wziąć. Przepatrzmy, co tu jeszcze było. Tu jest Phantom Disruptor. To ja odrzucam tego Slate'a. I albo Phantom Disruptora bierzemy, albo Cortexa w ogóle. Dobra, to wezmę Uspa. Będzie Kałach, Glock, AWP i Uspik. I Uspika też sobie weźmiemy z tradebanem. No to niech będzie ten z wlepami. Dobra, Gites, potwierdzam. I już, tak, no tutaj mam właśnie to przypomnienie, które pewnie niektórzy pomijają, że po prostu po banie dostaniemy. O, sorki. I ja teraz będę miał AWP do potwierdzenia, a to w sumie, dobra, sobie przejdziemy tutaj, o, do panelu mojego zarządzania, pyk, oferty, potwierdzamy. Ja już to potwierdzam zaraz na telefonie.
Już pyk, przyszło mi AWP Elite Build, poleciała. Wracamy sobie, o, zatwierdzono, zaakceptowano transakcję. I ja w międzyczasie powiem już, o co chodzi. Na samym starcie trzeba zostawić łapeczkę w górze oczywiście pod tym filmem, wbić na PirateSwapa z linku albo po prostu ręcznie sobie wbić na stronę, użyć mojego kodu. Dobra, potwierdźmy sobie tą AWP jeszcze w międzyczasie i zaraz więcej powiem. O, akceptujemy te dwa skinki i już są w naszym ekwipuneczku jak najbardziej. Od najnowszych w sumie, tak. To, no, czyli mamy i Glocka, i AWP, a kałaszek z uspikiem, tak, będą tutaj w zakładce z ekwipunkiem za te dwa, czy tam jeden dzień. I już mówię, co trzeba zrobić. Trzeba wbić sobie na PirateSwapa, tutaj zakładkę z plusikiem w prawym górnym rogu, użyć mojego kodu, żeby mieć po prostu takie coś. Najlepiej zrobić zrzut z ekranu tak z datą, tutaj, żeby mieć w prawym dolnym rogu datę, na komputerze bądź na telefonie z godziną, już trudno. No i trzeba właśnie tego screena i trzeba go wrzucić na Discordzie, oczywiście też link w opisie, na kanale PirateSwap, kod na konkurs 4x25, bo 4 skin raz 25 zł plus minus macie do wygrania i tutaj po prostu wysyłajcie swoje screeny, a na YouTubie poza łapką trzeba mieć suba dzwonem na tym kanale i w komentarzu napisać nick z Discorda, po prostu z Discorda, z którego wrzucaliście screena. Czyli tak, łapka w górze, sub z dzwonem, nick z Discorda w komentarzu, no i screenshot na kanale PirateSwap, kod na konkurs 4x25 zl. No i tyle. Także co, wbijajcie sobie na Pirata, wymieniajcie się, sprzedajcie sobie ewentualnie coś, jak macie fajne procenty, pochwalcie się swoimi dealami na Discordzie, na kanale tekstowym do pisania, bo dużo też tam czasami piszemy. Dzięki za oglądanie, siemano!